Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mihajlo i witam Was w kolejnym odcinku z cyklu Zagrajmy w Football Managera 2013 karierą gkp Targówek. Jesteśmy tuż przed meczem z Ruchem Chorzów. Jak tutaj widać, już skład jest wystawiony, więc tutaj w zasadzie tylko i wyłącznie wystarczy zgłosić zespół. A zanim to zrobimy, standardowo pokażę Wam terminarz, jak nam się powodziło. Ostatnio graliśmy mecz z Polonią Warszawa, kiedy to rozgromiliśmy zespół z Warszawy 5-1. Następnie wygrana u siebie 1-0 z Lechem Poznań po golu Rashida Aliwi. Kolejno mecz z Cracovią, wygrany 3-1. Po golach, jak zresztą widać, dwóch Kebaka i jednego gola Mateusza Cetnarskiego. Następnie mecz z Wigrami Suwałki, to był mecz w ramach Pucharu Polski, który to zresztą wygraliśmy również 3-0 i w następnej rundzie, już w ćwierćfinałach w roku 2018 będziemy grali mecz z Chojniczanką Chojnice. I to już będą dwa mecze i także myślę, że mamy bardzo duże szanse na awans dalej. I ostatnim meczem, jaki zagraliśmy, był to mecz z Śląskiem Wrocław, który tutaj no niestety już przegraliśmy 2-1. Gola jedynego dla nas honorowego strzelił w 85 minucie Paweł Widanow. No tutaj taka słabo się spisała akurat przede wszystkim Krzysztof Król, który no widać było, że no to już nie jest ten zawodnik, no i że no wystawić go musiałem wystawić z tego powodu, że na kontuzję nabawił się Sekula Nikić, więc no niestety bywa. Gole z kolei dla Śląska walnął Arkadiusz Piech, a także Maciej Makuszewski. Jeżeli chodzi o tabelę, to dalej jesteśmy na pierwszym miejscu. Tutaj już przewaga, no przed tą kolejką, no bo już Legia grała, to by jest 5 punktów przewagi. No fakt faktem, że gdybyśmy nie przegrali właśnie tego meczu ze Śląskiem, to byłoby już naprawdę już tak, jeżeli chodzi o przed proszę ja was, wiosną. Tym bardziej, że jeszcze przed nami, jeszcze to akurat taki ten, to na pewno będzie to mecz nagrywany, bo jako, że to będzie ostatni mecz w roku, oczywiście jeszcze nas czeka mecz z Legią. I to będzie mecz, który no na pewno w dużej mierze powie nam, czego możemy się spodziewać po następnym roku. Czy będziemy się skutecznie bili o mistrzostwo kraju, czy jednak bardziej europejskie puchary, albo no tuż pod europejskimi pucharami. Teraz właśnie mamy swoją drogą mecz z Ruchem Chorzów, który jest na miejscu numer 3, więc to będzie dosyć ciężki mecz. Tak jak mówiłem, już skład jest wystawiony, więc przejdę od razu do meczu.
Okej, tutaj standard poprosimy o radę. A ja powiem, pokażcie mi, co potraficie. A także standardowo, że wierzę w waszą umiejętności. Troszkę, co już jest akurat takim moim właśnie standardowym powiedzonkiem. No i tutaj tylko zmienię na ofensywę, że no bo jako, że grałem u siebie, no to by się przydało wygrać to spotkanie. Joczys. Spokojnie do Anusiewicza. No i to standardowo tylko i wyłącznie takie coś na rozpoczęcie meczu. Trochę to nie mam nic do pićka. A nie chce mi się już teraz lecieć. No bo odbiór piłki prezentuje się całkiem dobrze. O, tutaj by się przydało, żebyśmy atakowali skrzydłami. No to więc skoro tak mówi mi mój asystent, więc takeż też uczynię. Tylko chwilę, na 5 sekund zastopuję, żeby to mi łatwiej było wszystko to ogarnąć. No jako, że odbiór piłki jest tak, no to nękanie rywali, żeby to jakoś móc wykorzystać. To, że właśnie, że odbiór piłki jest na poziomie dobrym. Widanow panuje w tym, no to dobrze. No niewykluczone nawet tutaj coś było mówione, że Widanow zostanie powołany do reprezentacji Bułgarii, więc nie ma co, mecz jest iście pasjonujący. Aha, się też jeszcze kontuzja. No to jak tak, no to będzie musiał wyjść Marcin Stefanik. No ludzie, no zdaję sobie z tego sprawę, że to jest, że gramy z zespołem trzeciego miejsca, no ale no kuźwa, no nie było ani jednej akcji pokazanej. No dobra, no nie licząc tej na rozpoczęcie meczu. Może tak spróbujmy. No i jakby to był zespół z końca tabeli, no to pewnie żebym zrobił nie, że tam macie pecha, tylko po prostu ich po prostu, że się tak wyrażę, znowu opierdolił już. No bo i tak się nie podniecą, to no właśnie, tą akcją, bo już zaraz będzie koniec. Dobrze, i teraz pytanie, czy podczas tej połowy będzie chociaż jakakolwiek jedna akcja pokazana?
60. minuta dalej nic nie ma. To żeby się nie okazało, że po 10 minutach mecz się ten odcinek się już będzie kończył, bo to na razie się na to zanosi. Zdanowicz! Nie ma jeszcze, to przejmie Pietroń. Stefanik, ale wybija Kołodziejczyk. Anusiewicz. Zdanowicz! Prosto w zawodnika Ruchu Chorzów. Jeszcze Aleksandru Kebak, ale przejmuje to Kanarek. Mak. Mak wyprowadza kontrę. Dobrze do Letki. Letko. Obok niego Żołnierewicz. I Joczys przejmuje piłkę, Skowron łapie ją. No chociaż pierwsza akcja, no ludzie, kuźwa, no nie róbmy sobie jaj z pogrzebu. Dobra, Grociak za Pietronia niech wejdzie. Może on coś rozrusza grę. Tutaj naprawi. O Jezus Maria, jeszcze Cetyński kontuzja. Na szczęście lekka, to go jeszcze zostawię, to jeszcze tam tą chwilę przytrzyma. Kurczę, no nawet nie wiem, co ja mam komentować, bo to nawet nic nie pokazuje, żebym coś skomentował jakoś. Dobra, niech wejdzie Warzycha za tego. Nie no, no mówię, no to naprawdę zaraz się skończy, że to będzie odcinek niecałe 10 minut trwał. Anusiewicz i gol! To, no właśnie, ale to był samobój. Kurczę, no naprawdę takiego chujowego meczu zapamiętałem aż dawno. To nie licząc tego meczu z Piastem, gdzie dosłownie nawet tej akcji by nie było, to naprawdę to ja takiego słabego meczu to ja już dawno nie miałem. Aliwi, Widanow, jakiś mail przyszedł na Moinesu, Mak, a i przyjmuje Anusiewicz. Aha, bardzo fajnie się to ułożyło. Bardzo brutalnie musiał sfaulować go pan Mindaugas Panka, albo no po prostu sędzia jest przekupiony, chociaż ja nic nie wiem. I właśnie Mindaugas Panka wyleciał z boiska w związku z tym.
Aliwi. Stefanik nie dojdzie do tego. Anusiewicz. Fojut wybija. Joczys. Kebak obok bramki. No to taki typowy mecz na zasadzie przyjść, zagrać, zapomnieć. Nie, przepraszam, inaczej. Przyjść, zagrać, wygrać, zapomnieć. O. Aliwi do Zdanowicza. Spokojnie. Kebak, ale przyjmuje to Mak. Jeszcze będzie kontra. Laskowski. Laskowski do Kanarka, ale przyjmuje to Zdanowicz. Oj nie, jeszcze Kanarek. Kanarek wybija na szczęście Żołnierewicz. Ostatnia akcja prawdopodobnie ruchu Chorzów. No, bronimy się, panowie. Jezu, wreszcie jest coś do skomentowania. Ja pierdziu. O Jezu. Sulić. Na szczęście będzie auto dla ruchu Chorzów. Bronimy się, dalej się bronimy. Obrona Częstochowy niemalże. No tutaj w tym meczu bardzo słabo zagrał Rashid Aliwi, co mnie to akurat bardzo niepokoi. Na Moinesu, Joczys, Kikut, Bodzek. Koniec meczu. Sędzia kończy spotkanie. GKP Targówek zwyciężył na... Ale naprawdę spotkanie na bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo mizernym poziomie. No nie, ja jestem rozczarowany tym, co pokazali. No błagam, no ludzie. Może się powtarzam, ale no nie do myślenia nic pogrzebu. Trzy oddane ledwo strzały celne. No ale no mówię, no najważniejsze, że jest wygrana, no to się liczy, no ale styl, no to zdecydowanie bardzo słaby. Okej, także ja za ten odcinek już wam bardzo serdecznie podziękuję. Wyjątkowo to chyba będzie najkrótszy odcinek FMA w ogóle w historii jeszcze, bo ich i w 12 chyba nie miałem też aż takiego krótkiego, no nie licząc tych, co tam jakoś tam na początku, co mi tam Camtasia mi wywalała w ogóle pierwsze mecze i... O Jezu, jeszcze mi się myszka rozładowała. A ten 7 tygodni, auć, i tutaj 3 tygodnie. Dobrze, ja i tak muszę jeszcze wziąć myszkę w myszce baterię wymienić, bo jeszcze trzeba ustalić, kiedy będzie następny odcinek.
Konferencję pomeczową to standardowo już ja wezmę później. I tak. Następny mecz to znaczy w międzyczasie będzie reprezentacja Nigerii i co tutaj akurat się cieszy parę osób, będzie akurat mecz z reprezentacją Polski, więc na ten odcinek już Was bardzo serdecznie zapraszam, żebyście zobaczyli, jak zagra reprezentacja Nigerii na tle zespołu Mariusza Rumaka, a także będzie bodajże mecz z Tanzanią w ramach eliminacji do Pucharu Narodów Afryki. Jeżeli chodzi o GKP Targówek, to następny mecz to będą 4 kolejki ligowe i ostatni mecz roku pańskiego 2017 i będzie to mecz z warszawską Legią, więc to będzie znowu derby. Tym razem już naprawdę na wysokim poziomie, bo jako że to będzie grał zespół, no patrząc się po obecnej klasyfikacji tabeli, będzie to grał mecz zespół z pierwszego miejsca ze zespołem z miejsca numer 2. Także jeszcze raz bardzo serdecznie Wam dziękuję. Nie zapomnijcie go ocenić, ewentualnie jeżeli Wam się chce zostawić jakiegoś komentarza i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, bye bye.